Dzień dobry, Grzegorz Jeżowski, kustosz Muzeum Krakowa. Dziś opowiem Państwu o wydarzeniu o charakterze upamiętniającym, które jest organizowane przez Muzeum Krakowa już od osiemnastu lat. Są to Dni Pamięci Ofiar Gestapo. W tym roku tematem przewodnim w Dniach Pamięci Ofiar Gestapo jest temat Powstania Warszawskiego. W związku z osiemdziesiątą rocznicą wybuchu powstania, ale także w oddziale przy ulicy Pomorskiej, gdzie w czasie okupacji niemieckiej była siedziba Gestapo, znajdowały się cele, w których przesłuchiwano między innymi oso- osoby z Warszawy, które po upadku powstania, powstania znalazły się w Krakowie. W trzech celach podręcznego aresztu Gestapo zachowały się napisy zostawione przez warszawiaków, warszawian, warszawianki. Między innymi jednym z tych napisów jest napis pozostawiony przez Irenę Malinowską z Sadyby Czerniaków, która taki napis wyryła na ścianie w pierwszej celi. Napisała Irena Malinowska, Sadyby Czerniaków, grudzień czterdzieści cztery. I w związku z tym, że każdy dzień pamięci ofiar Gestapo ma swojego patrona, muzeum wybrało na patrona właśnie Irenę Malinowską. Ona jest nam też jako historykom, muzealnikom bliska z innych powodów, o których jeszcze będę wspominał. Kilka słów o pani Irenie. Irena Malinowska urodziła się w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Warszawie, zmarła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Wiemy, że w czasie okupacji, już od samego początku okupacji niemieckiej, zaangażowała się w działalność konspiracyjną. Między innymi była to działalność na, na rzecz tajnego nauczania. Razem z bratem zorganizowała tajne nauczanie na poziomie gimnazjalnym. Również ta jej działalność konspiracyjna została zauważona przez Gestapo, dlatego też podjęła pracę sekretarki w Domu Sztuki, a następnie była kierowniczką sali w kawiarni profesora Bolesława Wojtowicza, gdzie współorganizowała koncerty muzyki poważnej oraz inne wydarzenia kulturalne, patriotyczne w okupowanej stolicy. Wiemy też, że była aresztowana przez Niemców i z jej biogramu dowiadujemy się, że była w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku więźniem Pawiaka, osławionego, ozwianego złą sławą więzienia niemieckiego w Warszawie i też Alei Szucha, czyli siedziby Gestapo w Warszawie. Wzięła udział w powstaniu warszawskim. Wiemy, że miała pseudonim Teresa. Wydostała się z powstania warszawskiego wraz z ludnością cywilną przez obóz przejściowy w Pruszkowie, Dulag sto dwadzieścia jeden, i trafiła do Krakowa. Nie wiemy, w jakich okolicznościach została aresztowana przez Niemców, dlaczego trafiła na Pomorską. To jest jakby jedyny ślad, który mówi nam, że była na, na Pomorskiej. Z innych źródeł wiemy, że też była w Montelu, na, przy więzieniu przy ulicy Montelupi w Krakowie, z którego została zwolniona. Po wojnie przez pewien czas zosta-, pozostawała w Krakowie, mieszkała w Krakowie, a następnie wróciła do, do Warszawy, gdzie przez kilkadziesiąt lat pracowała jako kustosz, historyk sztuki w Muzeum Króla Jana trzeciego Sobieskiego w Wilanowie do, do początku lat osiemdziesiątych. To też jest ten właśnie wątek, który jest dla nas, historyków muzealników, bliski, że patronką Dni Pamięci Ofiar Gestapo w tym roku jest właśnie muzealniczka, historyczka sztuki Irena Malinowska. Drugi patron dni, czy drugi patron Dni Pamięci Ofiar Gestapo jest wybierany w plebiscycie przez internautów i w tym roku został wybrany Tadeusz Suwara, chłopak młody, chłopak z pokolenia Kolumbów, rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty. Urodził się w Borku Fałęckim, uczęszczał między innymi do szóstego Gimnazjum Państwowego w Krakowie, Podgórzu. Następnie był też uczniem Państwowej Szkoły Przemysłowej przy ulicy Krupniczej. Podczas okupacji w Szarych Szeregach był żołnierzem Armii Krajowej. On przechodził różnego rodzaju kursy podchorążych. Został też zadecy-, z-, z-, wydany Gestapo przez jednego z Volksdeutschów i aresztowany w lipcu, trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w nocy we własnym domu. Z więzienia przy ulicy Montelupi w czterdziestym czwartym roku został wywieziony do obozu koncentracyjnego K L Gross-Rosen, gdzie został zamordowany najprawdopodobniej na początku stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W głosowaniu internetowym zdobył on sto trzynaście głosów i jest właśnie wybrany przez, przez internautów drugim patronem Dni Pamięci Ofiar Gestapo. Program w tegorocznych Dni Pamięci jest obszerny. Tak naprawdę zaczęliśmy już pierwsze, pierwsze, te, pierwsze punkty programu w Warszawie, otwierając wystawę w Muzeum Więzienia Pawiak, to jest oddział Muzeum Niepodległości w Warszawie, gdzie prezentujemy na trzydziestu dwóch planszach historię Krakowa w tym ważnym czterdziestym czwartym roku dla, dla Krakowa. Do, pokazujemy Kraków jako miasto, do którego lada chwila przybędą mieszkańcy Warszawy. Ten czterdziesty czwarty rok jest ważny dla Krakowa, ponieważ w tym roku Kraków się zmienia z miasta, powiedzmy, daleko od frontu, stosunkowo spokojnego, ale takiego miasta, w którym są wysiedlenia, w którym jest eksterminacja mieszkańców, Żydów, przesiedlenia, egzekucje, W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku pod koniec lipca Kraków staje się nagle miastem przyfrontowym i na tej wystawie prezentujemy między innymi takie wątki mniej znane z historii Krakowa, jak to, że Kraków był przygotowany do obrony przez Niemców, był miejscem umocnionym, ważnym punktem na, na mapie niemieckiej obrony. Główne uroczystości Dnia Pamięci odbywają się we wrześniu. Pierwszym dniem będzie dwunastego września, jest to czwartek, kiedy o godzinie osiemnastej przy ulicy Pomorskiej organizujemy spotkanie promujące wznowienie albumu Polskie Powstanie Narodowe, Powstanie Warszawskie. Jest to wydawnictwo Muzeum Niepodległości. Spotkamy się z kolegami z Warszawy, z, między innymi z Mauzoleum Walki i Męczeństwa, które jest filią Muzeum Więzienia Pawiak, to jest oddział Muzeum Niepodległości w Warszawie. Następne, na, trzynastego września to są uroczystości przede wszystkim przy ulicy Pomorskiej, uroczysty apel, jak zwykle z udziałem żołnierzy Wojska Polskiego, a także otwarcie wystawy plenerowej, drugiej wystawy plenerowej pokazującej Kraków w tysiąc czterdziestym czwartym roku i pokazującej, jakie echa Powstania Warszawskiego docierały do Krakowa, jak krakowianie odnosili się do warszawiaków, warszawian przyjeżdżających tutaj z Warszawy po upadku, po kapitulacji Powstania Warszawskiego. Pokazują też, jakim Kraków był miastem, co wiedzieli na temat krakowianie, na temat, co wiedzieli krakowianie na temat Powstania Warszawskiego, bo dla nich, dla krakowian w tysiąc czterdziestym czwartym roku głównym takim punktem zainteresowania było właśnie to, co się dzieje w Warszawie. To był taki najważniejszy, najważniejszy, najważniejszy temat, najważniejszy temat, którym się interesowali. Lipiec tysiąc czterdziestego czwartego roku to jest okres wielkich klęsk niemieckich na froncie i właśnie w wyniku tych klęsk niemieckich Kraków staje się, Kraków staje się miastem przyfrontowym. We wspomnieniach jeden z, jednej, we wspomnieniach Edwarda Kubalskiego znajdujemy taki zapis, że Moskale idą naprzód jakby w siedmiomilowych butach. Ta ofensywa się zbliża bardzo szybko. Wojska sowieckie docierają w okolicy Sandomierza. W Krakowie wśród ludności niemieckiej wybucha panika. Bardzo szybki, bardzo szybka ewakuacja ludności cywilnej, kobiet, ale też przez Kraków przemaszerowują pobite oddziały niemieckie. Jest to dla krakowian widok niezwykły, niecodzienny. Wydaje się, że ta okupacja się niedługo skończy. Wybucha Powstanie Warszawskie i przez cały ten okres jego trwania jest głównym tematem zainteresowania krakowian, którzy pilnie śledzą, jak tylko mogą i gdzie tylko mogą, Szukają informacji na temat tego, co się dzieje w Warszawie. Oczywiście większość jest dana na gazety niemieckie, propagandowe, na gazetę, na Gońca Krakowskiego, to jest nazywany prasą gadzinową. Rzeczywiście przekazuje informacje o tym Powstaniu Warszawskim, ale w, w sposób taki propagandowy. To też możemy zobaczyć na wystawie. Jedną też z osób, która trafiła do Krakowa w czterdziestym czwartym jest Joanna Urbankowska. Ta młoda dziewczyna zostawiła napis w celi przy ulicy Pomorskiej dwa, w celi numer dwa na ścianie po prawej stronie napisała J. Urbankowska tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty za Warszawę. Trafiła tutaj do Krakowa jeszcze przed kapitulacją powstania, Powstania Warszawskiego. Wydostała się z miasta razem z ludnością cywilną i przyjechała do, do Krakowa. Dlaczego przyjechała do Krakowa? Ponieważ pamiętała jeszcze przed wojną, że miała tutaj kuzynów, których, którzy mieszkali w Krakowie, ale nie znała dokładnie adresu swojego kuzynostwa. Przyjechała do Krakowa, wysiadła na dworcu w Krakowie, wyszła na planty i okazało się, że na pierwszej ławce na plantach siedzieli jej znajomi z Powstania Warszawskiego, których tam spotkała właśnie w Krakowie na plantach. W następnym dniu dowiedziała się, gdzie mieszkają jej kuzyni, jej krewni. Została przez nich przyjęta. Miała później do nich pretensje, bo się okazało, jak wspominała Urbankowska, to mieszkanie jej kuzynów w Krakowie to było, to siedziało na broni, ponieważ tam jej kuzynostwo prowadziło działalność konspiracyjną i się okazało, że Niemcy później aresztowali również właścicieli tego mieszkania razem z Urbankowską. Urbankowska trafiła do cel przy ulicy Pomorskiej, była w celi numer dwa, później została wysłana do obozu koncentracyjnego, wojnę przeżyła. Jeśli mówimy o śladach warszawskich, Powstania Warszawskiego na ulicy Pomorskiej, to musimy też wspomnieć o rysunku zostawionym na korytarzu za drzwiami do celi numer dwa. Jest to rysunek głowy kobiety podpisany „Tu siedziała Chica, weteranka z Pawiaka”, czyli tego więzienia niemieckiego owianego złą sławą w Warszawie. To są te ślady, które możemy znaleźć na, na ulicy Pomorskiej. Dni Pamięci to też nie tylko okazja do zwiedzenia wystawy stałej w oddziale przy ulicy Pomorskiej dwa, w cel tymczasowego aresztu Gestapo, ale także następnego dnia w sobotę w Pałacu Krzysztofory przy Rynek Główny trzydzieści pięć w sali Miedzianej odbędzie się sesja popularno-naukowa pod tytułem Los ludności cywilnej i powstańców warszawskich w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym na terenie Generalnego Gubernatorstwa i trzeciej Rzeszy. Mamy zaproszonych prelegentów z różnych ośrodków, także będzie to spojrzenie na los ludności cywilnej, żołnierzy też, w zależności od tego, gdzie trafili, czy trafili do obozu koncentracyjnego, czy trafili do Krakowa, czy też trafili na ziemię wcieloną bezpośrednio do, do Niemiec. Jest to bardzo Przekrojowy, przekrojowa sesja naukowa, która pozwoli nam jeszcze głębiej spojrzeć na losy warszawian tutaj w Krakowie. Program obejmuje też jeszcze kolejne dni, między innymi piętnastego września w niedzielę, oprócz oprowadzania po wystawie stałej Krakowianie wobec terroru tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, będzie można wziąć udział w spacerze edukacyjnym po cmentarzu wojskowym w Krakowie. Tytuł tego spaceru jest następujący: z pomocą powstańczej Warszawie, śladami lotników poległych i pochowanych w Krakowie. Spotkanie odbędzie się właśnie na, na ulicy Biskupa Prandoty przed wejściem głównym. Będzie to prowadzenie po cmentarzu i to historia tych lotników alianckich, którzy e, ruszyli na, dostali rozkaz udzielenia, udzielenia pomocy Powstaniu Warszawskiemu, a polegli w czasie swoich misji. Kolejnym takim ciekawym i bardzo małym znanym, bardzo mało znanym tematem jest, e, będzie wykład Macieja Śledzińskiego Ortstützpunkt Krakau, czyli niemieckie fortyfikacje Krakowa z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ten wykład odbędzie się na sali wystawy stałej przy ulicy Pomorskiej dwa. Bardzo ciekawy wykład, bardzo mało znana historia, ponieważ w Krakowie Niemcy zbudowali no, prawdopodobnie około setkę tak zwanych zapór przeciwpancernych, betonowych, które były budowane również w samym centrum Krakowa, na rynku głównym, w historycznym centrum miasta. Były także budowane baseny przeciwpożarowe i taki basen przeciwpożarowy możemy zobaczyć w, na zdjęciu ze zbiorów Muzeum Krakowa na rynku głównym, gdzie w tle widzimy Kościół Mariacki. Jest to bardzo mało znany fakt, ponieważ Kraków był dobrze przygotowany przez Niemców do, do obrony i był takim miejscowym punktem umocnionym. Także zapraszamy też na wydarzenia w niedzielę piętnastego września. szesnastego września w poniedziałek mamy Powstańczy Quest. To jest to gra miejska dla młodzieży szkolnej w wieku od trzynastu do dziewiętnastu lat. Tutaj obowiązują zgłoszenia. Proszę wysyłać na adres gry małpa muzeum krakowa kropka p l. Oczywiście tematem mm, przewodnim gry jest temat związany z Powstaniem Warszawskim, ale nie będę go teraz zdradzał. I to jest, nie, nie jest jeszcze koniec programu Dni Pamięci, ponieważ ostatnie wydarzenie odbędzie się, proszę Państwa, piątego grudnia tego roku w czwartek. Będzie to spotkanie otwarte poświęcone patronom Dni Pamięci Ofiar Gestapo, czyli pani Irenie Malinowskiej i e, Tadeuszowi Suwarze. Dlaczego piątego grudnia? Ponieważ piątego grudnia to jest ta data, którą wyryła Irena Malinowska na mm, ścianie podręcznego aresztu Gestapo i w ten sposób zakończymy Dni Pamięci Ofiar Gestapo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W tym roku również Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego przyznało dotację na program Kraków czterdzieści cztery, Warszawa czterdzieści cztery, w ramach którego między innymi młodzież szkół krakowskich poznaje historię Krakowa okupacyjną, Warszawy, przygotowuje też filmy dokumentalne, uczy się przygotowywać te filmy dokumentalne na temat, na tematy okupacyjne. Również młodzież, która bierze udział w konkursie filmowym, czy zwycięskie zespoły będą brały udział w spotkaniach z młodzieżą w Warszawie, w zwiedzaniu Warszawy, zwiedzaniu miejsc pamięci narodowych, tych, o których tutaj wspominałem, między innymi Muzeum Więzienia Pawiak, Szucha, ale także Muzeum w Wilanowie, gdzie pracowała, a także przez jakiś czas mieszkała Irena Malinowska. Serdecznie zapraszam na Dni Pamięci Ofiar Gestapo.